Hej, dzisiaj robię klopsiki jak z Ikea. Ekstra danie, lubicie je, na pewno. Większość lubi, chociaż wiecie co, mój mąż nie lubi, ale to nic, myślę, że się przekona. Ślicznie wyglądają, malutkie, piękne i bardzo szybko. To jest najważniejsze, nie tracimy czasu, a mamy obiad gotowy. Próbuję. Pycha, takie same jak w Ikea. Ostatnio byłam i oczywiście byłam na <laughs> klopsikach. Jeżeli się jest w Ikea, nie można się oprzeć i trzeba spróbować. A teraz mamy je w domu, bez problemu, super, rewelacja. Subskrybujcie mój kanał, jest nas prawie 220 tysięcy. Klikajcie w dzwoneczek, dostaniecie powiadomienie o nowym filmie. Jeśli lubicie klopsiki, dajcie łapkę w górę. Najlepsze komentarze, 20 ciasteczek otrzymuje Andrzej Satora i Fabik Fafik SA. Dzięki za pomysł na filmik. Bądź jak Fabik Fafik. Daj swój pomysł w komentarzu, a ja wybiorę go w następnym filmiku. Dołącz emotkę ciasteczka do komentarza. Są piękne róże, piękne, uwielbiam róże, jeszcze żółte, śliczne są. Zabieram się do zrobienia masy na klopsiki. Zmieliłam sobie mięso. Ja sama mielę mięso, to mam akurat wieprzowe. Może być wołowo-wieprzowe. Tu mam przygotowane 250 gramów. Do mięsa dodajemy 40 gramów bułki tartej albo ewentualnie połowę zamoczonej kajzerki. Jedno małe jajko, 100 ml mleka, połowę łyżki natki pietruszki. Tu mam zmieloną kolendrę, dodajemy szczyptę i trochę soli. A tak sobie posypiemy na oko. Pół łyżeczki świeżo mielonego pieprzu. Zanurzamy teraz swoje łapki w mięsie. Jeżeli ktoś nie lubi, no to łyżką, ale najlepiej jest to wszystko wymieszać rękami. Zagniatamy do połączenia składników i uzyskania jednolitej, gładkiej masy mięsnej. Teraz robimy sobie takie śliczne kuleczki. Można je gotować albo smażyć. Ja będę bezpośrednio smażyć, dlatego sobie je lekko obtoczę w bułce tartej. Kuleczki przygotowane, olej się grzeje, zaraz sprawdzimy. Nie mam termometru, jak mówiłam, zepsuły mi się. Jeszcze sobie nie kupiłam. Tak, jeszcze sekunda. I smażymy nasze klopsiki. Myślę, że tak po 3 minutki z każdej strony. Kuleczki no będziemy przewracać, żeby ładnie się smażyły. Śliczne klopsiki. Teraz jak zwykle na ręcznik papierowy, żeby odsączyć z nadmiaru tłuszczu. Klopsiki gotowe. Była w środku natka pietruszki, więc tutaj jako dodatek też będzie ślicznie zielono. Klopsiki jak z Ikea gotowe, szybciutko, pięknie wyglądają, łatwe danie. A myślę, że starzy, młodzi i wszyscy to lubią. Pozdrawiam ciasteczkowo, do następnego odcinka.